Dzień dobry, zespół Moment, bo wie, jeszcze lubi fajną no, piosenkarkę. Ma imię Cleo. Cleo. Zespół Moment, my bardzo my lubimy ten Cleo. Bardzo lubimy, jak ona śpiewa pięknie. Joanna Klepko, wy znacie, co ona śpiewa. Łowcy Gwiazd, Za krokiem krok, Kocham. Te są no, nazwy tytułu piosenki jej. Te tytuł piosenek bardzo lubię. Jak i jeny. Wam nie powiem, jak bardzo kocham te utwory. Jaką to mam w sercu. To czuję. Proszę was, też możecie pisać. Proszę. I jeszcze jestem fanem Cleo. Piękni Młodzi też jestem fanem. Mogę być ja fanem. Tyle zespołu Piękni Młodzi i Cleo. Też mogę być fanem. Dwa fany. Ja i tylko ja. Proszę do was. Ja jestem fanem Piękni Młodzi. Ja jestem fanem Cleo. Ja nie umiem wybrać, który zespół jest najlepszy. Nie umiem. Nie chcę. Ja nie chcę to zmieniać. Czym tak stało. I tyle. Jasne? I niedługo będzie nowa płyta zespołu Moment, kiedy chyba marca, a kwietnia, sierpnia, sierpień, jeszcze nie wiem jeszcze ile minut będzie płyta gotowa. Proszę szybko zrobić moją nową płytę. Panie Marianie. Szybko. Szybko i powoli. Jasne? Ci mówię? No.
No, dobrze. Zespół Moment Gdynia idzie spać. Dobranoc. I niedługo będzie płyta. Tego dzień, tego dnia i tak dalej. I niedługo będzie płyta w sklepie. Wiesz gdzie? W którym sklepie? Gdzie są różne płyty. Tam będzie moja nowa płyta. Jakiej nazwie płyty? Kładka płyty? Jaka będzie nazwa? Jeszcze nie powiem. Ja wiem, jaka nazwa będzie. Wam nie powiem. Zespół Moment.